Polski krok po kroku junior.
Dzień dobry. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam sposób, jak wprowadzać nowe zagadnienie gramatyczne. W naszym przypadku będzie to narzędnik, wychodząc nie tym razem od przedmiotów, tak jak to było w przypadku biernika, ale od tekstów, od dialogów. W naszym podręczniku Polski krok po kroku Junior jeden narzędnik pojawia się w lekcji cztery C i wprowadzamy go nie na zawodach, tak jak to miało miejsce w przypadku dorosłej wersji krok po kroku, ale na takich prostych słowach jak chłopak, dziewczyna, przyjaciel, przyjaciółka, dziecko, nauczyciel, nauczycielka. Więc zanim będziemy wprowadzać nową gramatykę, i jest to taka generalna zasada, musimy powtórzyć leksykę. Ja przygotowałam taką prostą tabelkę z formami męskimi i żeńskimi, którą rozdaję uczniom podzielonym na pary. W parach uczniowie uzupełniają tabelkę. Chłopak to jest on, to jest forma męska, a forma żeńska to dziewczyna. Kobieta, mężczyzna, uczeń, uczennica, nauczycielka, nauczyciel i tak dalej. Kiedy uczniowie uzupełnią już tabelkę i powtórzą leksykę, możemy przejść do pracy z tekstami. W naszej lekcji znajdują się trzy dialogi i w takiej najprostszej wersji możemy po prostu odtworzyć je, poprosić uczniów o wysłuchanie dialogów, a następnie o przeczytanie ich z podziałem na role. Możemy urozmaicić to ćwiczenie i poprosić, żeby czytali je jakimś głosem specjalnym, na przykład głosem smoka, glosika, albo głosem cienkim jak nasza żaba Gordon. Możemy oczywiście pójść o krok dalej i na przykład w naszym portalu ePolish znajdują się dodatkowe ćwiczenia do tych dialogów, na przykład ćwiczenie typu prawda, fałsz. Mamy też te same dialogi z lukami do uzupełnienia. Mamy pytania do dialogów, więc to, jakie ćwiczenie wybierzemy, zależy trochę od tego, czego uczniowie nasi, nasi akurat potrzebują, z czym mają problem i co chcielibyśmy poćwiczyć na lekcji. Kiedy już potrenujemy słuchanie, potrenujemy pracę z tekstem, pracę z dialogiem, możemy wprowadzić nową gramatykę i jak to zrobić na lekcji z wykorzystaniem tekstów i tablicy, pokażę Wam za chwilkę. Uczniowie mają przed sobą książki, a my na tablicy zawieszamy zdjęcie postaci z dialogu. Tutaj mamy to, to samo zdjęcie w kolorowej wersji. Niestety ja mam biało-czarne, ale oczywiście kolorowe jest lepsze. I zadajemy uczniom pytanie. Kto to jest?
Uczniowie albo z głowy, albo z dialogu mogą nam podać takie słowa jak to jest Wojtek, to jest kolega Mai, to jest chłopak. Dopytujemy ich, jaki to jest chłopak. W dialogu pojawiły się dwa przymiotniki. To jest wysoki, wysportowany chłopak. Oczywiście słuchamy innych propozycji. Sympatyczny, przystojny, ale zapisujemy to, czego potrzebujemy, to, co było w dialogu. To jest wysoki, wysportowany chłopak. Następnie modyfikujemy pytanie i zapisujemy je również na tablicy. Kim on jest? I teraz uwaga, uwaga, mamy nową formę. Co mówi Maja w dialogu? Kim on jest? Kim jest Wojtek? Maja mówi, Wojtek jest wysokim, wysportowanym chłopakiem. Zapisujemy to zdanie na tablicy. On jest wysokim chłopakiem. On jest wysportowanym chłopakiem. Pytamy uczniów, dlaczego tutaj mamy to jest wysoki, wysportowany chłopak, a tutaj on jest wysokim, wysportowanym chłopakiem. Uczniowie oczywiście kombinują, myślą, dlaczego akurat taka forma się tu pojawia i tak naprawdę nie jest ważne, czy oni podadzą nam prawidłową odpowiedź. Ważne jest to, że myślą, analizują, że są aktywnie zaangażowani w odkrywanie nowej formy. Jeżeli nie uda im się odgadnąć, nic się nie dzieje, my pokazujemy im, że tutaj mamy takie słowo klucz. To jest słowo to. Kto to jest? To jest wysoki, wysportowany chłopak. To jest kolega Mai. To jest mój brat. A druga opcja, kim on jest? Mamy tu słowo on i czasownik jest. On jest wysokim chłopakiem. Ty jesteś wysokim chłopakiem. Diego jest wysokim chłopakiem. I uwaga, uwaga, kiedy mamy to, kiedy mamy słowo to, jest mianownik, normalna forma. Ale uwaga, uwaga, kiedy mamy osobę, Wojtek, ja, ty, Diego, Adam, jest, jestem, jesteś, mamy narzędnik. I to jest nasza nowa forma. Uwaga, uwaga, to jest narzędnik. Możemy zaznaczyć od razu uczniom nowe końcówki. Im, em, Ym, M. Tu jeszcze mamy ekstra i. Tym zajmiemy się za chwilę. I mówimy, Wojtek jest wysokim chłopakiem. A ty? Kim ty jesteś? I pytamy naszych mm, uczniów, chłopców w grupie, kim ty jesteś? Uczniowie mogą mówić, jestem chłopakiem, jestem wysokim chłopakiem, jestem sympatycznym chłopakiem. Dodatkowo pytamy ich, a kim jest Adam? Adam jest sympatycznym uczniem. Kim on jest? On jest wesołym nauczycielem. I zaczynamy trening. W dalszej kolejności możemy pokazywać uczniom inne zdjęcia albo ilustracje osób i dopisywać kolejne przykłady do naszego Wojtka. Kiedy stworzy nam się już lista trzech, czterech, pięciu przykładów, możemy przyjrzeć się bliżej formom, zwrócić uczniom uwagę na to, kiedy pojawia się końcówka ym, a kiedy im, kiedy mamy m, a kiedy im. Możemy zapisać te końcówki na tablicy, dzięki temu tabelka stworzy nam się sama. I ten sam proces przeprowadzamy z formą żeńską. Akurat w dialogu mieliśmy Paulinę, która jest elegancką dziewczyną. I to samo zapisujemy na tablicy. Już będzie łatwiej, bo tutaj mamy tylko dwie końcówki. Przymiotnik ma on, rzeczownik też ma on. No i dalej przechodzimy już do ćwiczeń, do treningu, ale to już jest temat na inną opowieść i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś do tego wrócimy. Za dzisiaj już Wam dziękuję i zapraszam Was na następny filmik, w którym pokażę Wam proste instrukcje, wyłącznie po polsku, które już od początkowych lekcji można wprowadzać, kiedy chcemy przeprowadzić jakąś grę na lekcji w różnym jej momencie. Pokażę Wam, jak to zrobić wyłącznie po polsku, jak pokazywać na przykładach, tak żeby uczniowie zrozumieli, na czym polega gra i żebyśmy mogli ćwiczyć w ciekawy sposób język polski. Mam nadzieję, że będziecie z nami i do zobaczenia.